Witam Cię na kanale Głodni Wiedzy, w miejscu, gdzie rozmawiamy na tematy związane z żywieniem w cukrzycy typu drugiego i innych chorobach okołocukrzycowych. Ja nazywam się Dominik i z wykształcenia jestem dietetykiem. Kanał ten powstał dla wszystkich tych, którzy poszukują praktycznych wskazówek i chcą dowiedzieć się więcej o żywieniu w cukrzycy typu drugiego. Pamiętaj, że materiały na tym kanale mają charakter edukacyjny i każdy przypadek jest inny, a co za tym idzie, powinien być indywidualnie skonsultowany z lekarzem. Jest to pierwszy materiał na kanale, dlatego jeśli ciekawią Cię te tematy, zostaw łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić nowych filmów. Linki do badań w opisie. A teraz zaczynamy. Dzisiaj skupimy się na czterech rzeczach, o których powinien pamiętać każdy cukrzyk. Rzecz pierwsza. Największym wrogiem diabetyków jest tkanka tłuszczowa. Dlaczego? Wyobraź sobie proszę fabrykę, która jest zasilana przez specjalne paliwo. Jednak, żeby paliwo mogło zostać dostarczone do fabryki, to ktoś musi otworzyć do niej drzwi. Kiedy drzwi będą zamknięte, paliwo nie zostanie do niej dostarczone. Skutek? Fabryka przestaje działać, a paliwo zagraża środowisku. Dokładnie tak samo jest z cukrzycą typu drugiego. Fabryką są nasze komórki, które potrzebują paliwa w postaci cukru. Insulina to klucz do tej fabryki, a tkanka tłuszczowa utrudnia jej otwieranie. Cukier, który nie został dostarczony do fabryki, to ten sam, który widzimy, kiedy regularnie sprawdzamy jego poziom. Właśnie dlatego razem z nadwagą idą problemy z cukrem. 10 kg nadwagi może sprawić, że trzustka będzie musiała pracować nawet kilka razy ciężej, żeby osiągnąć swój cel. Postawmy się na jej miejscu. To tak jakby ktoś kazał nam pracować na kilka zmian za te same pieniądze. W ten sposób raczej daleko nie zajdziemy, prawda? Jednak to jeszcze nie koniec kłopotów. Przecież nasza trzustka wyprodukowała już niedziałające klucze, których teraz musimy się pozbyć. Niestety podczas usuwania ich z naszego ciała po drodze narobią one sporo szkód. Sprawią, że tłuszcz jeszcze łatwiej będzie odkładał się w okolicach naszego brzucha i ud, będą powodować zatory i zwiększać ryzyko zawału serca. Sprawią też, że zaczniemy mieć jeszcze większe problemy z ciśnieniem i z cholesterolem. Dlatego pierwsza rzecz w cukrzycy typu drugiego, o jaką powinniśmy zadbać, to właśnie nasza waga. Rzecz druga, kuzyn insuliny, o którym mało się mówi. Jeśli już jesteśmy przy insulinie, nie sposób nie powiedzieć kilku słów o jej kuzynie. Nazywa się IGF-1. W wieku dziecięcym ten hormon sprawia, że można powiedzieć, rośniemy jak na drożdżach. Wtedy jego duża ilość jest czymś normalnym, ale problem pojawia się, kiedy już nie jesteśmy dziećmi, a jego poziom wciąż jest wysoki. Jak się pewnie domyślasz, jest kilka powodów, dla których może tak być. Jednym z nich są leki i zastrzyki z insuliną, które sprawiają, że w ciele cukrzyka produkuje się jego bardzo duża ilość. Ale właściwie jakie to ma konsekwencje? Po pierwsze, kuzyn insuliny sprawia, że szybciej się starzejemy. Po drugie, jest jedną z najważniejszych przyczyn powstawania raka.
Szczególnie trzech jego rodzajów: raka piersi, jelita grubego i prostaty. Po trzecie, sprawia on, że nasza tkanka tłuszczowa jest dobrze ukrwiona. To oznacza, że bardzo łatwo jest zasilić nam ją nowym paliwem, które jeszcze bardziej ją powiększy. Mówiąc prościej, przez niego jesteśmy coraz grubsi i coraz bardziej chorzy. Rzecz trzecia, czyli trzy najważniejsze sprawy, od których powinniśmy zacząć. Jak się pewnie doskonale domyślasz, cukrzyca typu drugiego to choroba dietozależna. Znaczy to tyle, że wszystko, co ląduje na twoim talerzu, ma wpływ na cukrzycę. I tylko od nas zależy, czy ten wpływ będzie dobry, czy zły. Dlatego najważniejszą rzeczą, od której musimy zacząć, to wybór odpowiedniego jedzenia, które będzie zasilać nasze ciało i pomagać w walce z cukrzycą. Trzy najważniejsze zasady, którymi powinniśmy się kierować, to: jedz mniej produktów zwierzęcych, zmień białą mąkę na warzywa i maksymalnie ogranicz produkty przetworzone. To teraz po kolei. Dlaczego powinniśmy jeść mniej produktów pochodzących od zwierząt? Przede wszystkim dlatego, że nie mają one odpowiednich wartości odżywczych. W wołowinie nie znajdziemy przeciwutleniaczy. W piersi z kurczaka raczej próżno szukać fitochemikaliów. Słowem, chcemy wybierać takie produkty, które dają nam narzędzia do walki z cukrzycą, a nie są wyłącznie dużą ilością kalorii, która pozwoli nam nie umrzeć z głodu. Zastanówmy się teraz, dlaczego powinniśmy zamienić białą mąkę na warzywa. Jeden ze światowych liderów w walce z cukrzycą, dr Fuhrman, mawia, że im bielszy chleb, tym szybsza śmierć. Zdecydowanie ma rację. Im bardziej przetworzony produkt, tym mniej czasu musimy go trawić, a co za tym idzie, tym szybciej zamienia się on w cukier i trafia do naszej krwi. Dotyczy to również mąki. My Polacy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że biały chleb jemy praktycznie na co dzień. Niestety jakość mąki pszennej w ciągu ostatnich 50 lat bardzo mocno spadła. A przecież nie dość, że cukry po nim wyglądają jak kolejka górska, to jeszcze nie ma on żadnych mikroelementów, które są niezbędne, żeby lepiej radzić sobie z cukrzycą. Z kolei warzywa wręcz przeciwnie. To kopalnia witamin i minerałów, a dodatkowo mają bardzo mało kalorii, co sprawia, że możemy zjadać ich bardzo duże ilości, tracić kilogramy na wadze i cały czas chodzić na jedzeniu. I zasada trzecia, czyli ograniczamy produkty przetworzone. Mam tutaj na myśli burgery, pizze, produkty z mąki pszennej, żelki, słodycze, jakieś chipsy, bo to one najszybciej wystrzeliwują nasz poziom cukru w kosmos. Wiem, że to może wydawać się bardzo trudne, dlatego już mówię, jak sobie ten proces ułatwić. Rzecz czwarta, superprodukty przeciwcukrzycowe. W tym punkcie mamy 6 kategorii produktów, które bardzo ułatwiają cukrzycowe zmagania. Kategoria pierwsza. Warzywa, a szczególnie warzywa krzyżowe, takie jak brukselka, kalafior, kapusta i brokuły. Zawierają masę mikroskładników i mało kalorii. To połączenie, dzięki któremu twoja waga szybko się wyreguluje, a cukier ustabilizuje. Kategoria druga.
Fasola i inne rośliny strączkowe. Wchłaniają się powoli, a spora ich część nie wchłania się w ogóle i jest pożywką dla naszych bakterii jelitowych. Dzięki czemu możemy jeść jej sporo i ciągle tracić zbędne kilogramy. Produkty te obniżają tzw. zły cholesterol. Fasola spożywana regularnie buduje zdolność organizmu do lepszej kontroli cukru. Wszystko to za sprawą bakterii, o których wcześniej wspomniałem. Dlatego warto stopniowo włączyć fasolę do swojej diety. Kategoria trzecia. Cebula i czosnek. Przez swoje silne działanie wspierające pracę serca zasługują na szczególne wyróżnienie. Zawierają dużo substancji, dzięki którym twój organizm może obniżyć ciśnienie krwi, zły cholesterol oraz sam cukier. Jedząc regularnie cebulę i czosnek, szybko zauważysz poprawę swojego zdrowia. Kategoria czwarta. Grzyby. Zmniejszają prawdopodobieństwo wystąpienia nowotworów piersi, żołądka i jelita grubego. Zapobiegają uszkodzeniu DNA, spowalniają rozwój już powstałych nowotworów i budują odporność i mają bardzo mało kalorii. Wprowadzanie ich do dziennego jadłospisu zaowocuje tym, że rzadziej będziesz chorować i lepiej znosić stres. Kategoria piąta. Jagody. Słodkie przy małej zawartości cukru. Bardzo duża ilość składników odżywczych i antyoksydantów. Zmniejszają ryzyko powstawania cukrzycy i nowotworów. Gaszą stany zapalne. I kiedy zaczniesz jeść je regularnie, zmniejszysz ryzyko niektórych powikłań cukrzycowych nawet o 45%. Kategoria szósta. Nasiona i orzechy. Są źródłem zdrowych tłuszczów, które zwiększa przyswajanie składników odżywczych. Są świetne dla układu krążenia, który jest niezwykle istotny, a już szczególnie dla cukrzyków, których choroby tego układu są główną przyczyną śmierci. Dodając surowe orzechy i nasiona do posiłków, zmniejszysz ochotę na niezdrowe przekąski. W tym materiale to już wszystko. Mam nadzieję, że te informacje będą pomocne. Jeśli uważasz je za wartościowe, to pamiętaj o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie.